Mam tutaj Sinko z Jagną i z Julą. Bilet do życia. Kiedy snem dzisiaj jawą niespełnione marzenia. Jesteśmy, by rozkruszyć wasze serca z kamienia. Ostatnie łzy płyną, tak by nikt nie widział. Przyjmij ten bilet, bilet do życia. Kiedy snem dzisiaj jawą niespełnione marzenia. Jesteśmy, by rozkruszyć wasze serca z kamienia. Ostatnie łzy płyną, tak by nikt nie widział. Przyjmij ten bilet, bilet do życia. Kiedy snem dzisiaj jawą niespełnione marzenia. Jesteśmy, by rozkruszyć wasze serca z kamienia. Ostatnie łzy płyną, tak by nikt nie widział. Przyjmij ten bilet, bilet do życia. Każdy z nas może zmienić jej świat. Wystarczy jeden gest, by zwyciężyć strach, pokonać los, z którym walczyć teraz musi. Zwycięży na pewno. Będziemy z tego dumni. Próbujmy być przy tych, co nas teraz potrzebują. Pomóżmy im, wiesz, oni na to zasługują. Ten jeden gest zmienił życie jej sens i nie opuści już żadnych kropli łez. Taki mamy cel, zrobić wszystko, by pomóc, by mogła się budzić i dziękować w nocy Bogu, by mogła wierzyć i cieszyć się jak my, żyć marzeniami, mieć spokojne sny, bo tak łatwo jest zabrać życie w jednej chwili. Dlaczego pytam znowu, kto jest temu winny? Walczymy wszyscy, by tą wojnę zniszczyć, by mogła się cieszyć z życia w gronie swoich bliskich. Kiedy snem dzisiaj jawą niespełnione marzenia. Jesteśmy, by rozkruszyć wasze serca z kamienia. Ostatnie łzy płyną, tak by nikt nie widział. Przyjmij ten bilet, bilet do życia. Kiedy snem dzisiaj jawą niespełnione marzenia. Jesteśmy, by rozkruszyć wasze serca z kamienia. Ostatnie łzy płyną, tak by nikt nie widział. Przyjmij ten bilet, bilet do życia. Kiedy snem dzisiaj jawą niespełnione marzenia. Jesteśmy, by rozkruszyć wasze serca z kamienia. Ostatnie łzy płyną, tak by nikt nie widział. Przyjmij ten bilet, bilet do życia. Burza przyniosła cierpienie, ale my to wiemy, że po dramatycznej burzy przyjdzie ten czas nadziei. Razem w szeregu stańmy, aby wesprzeć ją w walce. Jesteśmy tu, by pomóc, zaciskając wszystkie palce, bo przyjdzie taki dzień, kiedy pojawi się uśmiech. Te złe chwile odeszły, teraz spokojnie tu uśniesz. Nie wiem kto, ale ktoś taki scenariusz przewidział. Otrzymałaś od losu wspaniały bilet do życia.
Ten świat dał nam szansę, nie możemy jej zmarnować, więc musimy w jakiś sposób mądrze przekazać te słowa. Dlaczego ból dotyka tak niewinne istoty? Niestety życie to ciągłe upadki i wzloty. Żaden człowiek nie zasłużył na niesprawiedliwy sąd. Do szczęścia wciąż brakuje nam ten jeden krok. Chcemy nieść pomoc. Uwierz mi na słowo, co by się nie stało, jesteśmy z tobą. Kiedy snem dzisiaj jawą niespełnione marzenia, jesteśmy, by rozkruszyć wasze serca z kamienia. Ostatnie łzy płyną, tak by nikt nie widział. Przyjmij ten bilet, bilet do życia. Kiedy snem dzisiaj jawą niespełnione marzenia, jesteśmy, by rozkruszyć wasze serca z kamienia. Ostatnie łzy płyną, tak by nikt nie widział. Przyjmij ten bilet, bilet do życia. Kiedy snem dzisiaj jawą niespełnione marzenia, jesteśmy, by rozkruszyć wasze serca z kamienia. Ostatnie łzy płyną, tak by nikt nie widział. Przyjmij ten bilet, bilet do życia.